Prawo to dla nich nie tylko kodeksy, ustawy i przepisy, lecz przede wszystkim ludzie i ich konkretne problemy. W ramach Studenckiej Poradni Prawnej działającej przy Krakowskiej Akademii studenci prawa udzielają bezpłatnych porad osobom, których nie stać na usługi prawnicze.
Studencka Poradnia Prawna, jeśli chodzi o strukturę organizacyjną, wchodzi w skład Ogólnopolskiej Fundacji Studenckich Poradni Prawnych, to znaczy pod, pod patronatem tej, tej fundacji działa, więc strukturalnie tak, ma powiązania z poradniami, w, w, innymi poradniami w innych uczelniach. Natomiast jeśli chodzi o powiązania z innymi instytucjami, na przykład państwowymi, no to na zasadzie miejsca udzielania porad. Na przykład udzielamy porad w areszcie śledczym. Podpisaliśmy teraz umowę o współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej. Będziemy udzielać porad w punktach MOPS-u.
W dwa tysiące dziewiątym roku utworzona została Studencka Poradnia Prawna, która umożliwia studentom prawa zastosowanie w praktyce wiedzy zdobytej na zajęciach. W ten sposób zarówno spełnia się niezmiernie ważną misję społeczną, jak i kształtuje wśród studentów prawa świadomość traktowania zawodu prawniczego w kategoriach służby publicznej.
Jedna porada to nie jest tylko poradzenie czy sporządzenie pisma procesowego. Często to jest prowadzenie całej sprawy danego klienta. To jest sporządzenie pozwu, sporządzenie później opinii o dowodach, które skompletował. To może być również napisanie odpowiedzi na pozew. To, są, to jest całe przeprowadzenie po prostu naszego klienta przez cały proces prawny.
Aby sprawdzić zdobytą wiedzę w praktyce, studenci Krakowskiej Akademii uczestniczą w cyklicznie organizowanych symulacjach rozpraw sądowych. Udział w nich biorą reprezentacje uczelni z całej Polski. Poczynania przyszłych prawników obserwuje profesjonalne jury, które rzetelnie ocenia przygotowania oraz przeprowadzenie całej symulacji.
Uczestnictwo w studenckiej poradni to nie tylko sporządzanie opinii i pisanie pism procesowych, to, różnie, to również studenckie inicjatywy, takie na przykład jak ogólnopolski konkurs symulacji karnych i cywilnych, który organizujemy, także spotkania z profesorami w salonach profesorów i studentów, które organizujemy razem z dziekanem Widackim.
W ramach Studenckiej Poradni Prawnej w roku akademickim dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym funkcjonują następujące sekcje: prawa administracyjnego, prawa cywilnego, karnego, podatkowego oraz prawa pracy i ubezpieczeń społecznych. Dla członków Studenckiej Poradni Prawnej organizowane są szkolenia z pisania pism procesowych lub z ochrony danych osobowych.
Każdy, kto studiuje prawo, powinien mieć ten kontakt z praktyką podczas studiowania przedmiotów teoretycznych chociażby, aby zobaczyć, na czym ta praca, może nie tak kompleksowo, ale chociaż w jakimś ograniczonym zakresie będzie polegać, prawda? Bo przygotowujemy się do, do pracy z ludźmi, a nie tylko z kodeksami, więc trzeba to w jakiś umiejętny sposób połączyć.
W pierwszym semestrze dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym poradnia przyjęła do rozpatrzenia siedemdziesiąt spraw. W programie poradni uczestniczyło pięćdziesięciu studentów wspieranych między innymi przez ośmiu pracowników naukowych.
Prawo cywilne obejmuje dosyć bardzo szeroką problematykę, jeżeli chodzi o całe prawo. W związku z tym no, przyjmujemy bardzo dużo porad właśnie z tego zakresu. Na dzień dzisiejszy w sekcji cywilnej mamy dwóch opiekunów, którą właśnie funkcję tę pełni doktor Więzowska oraz doktor Szczypiński, jak również współpracujemy z dwoma doktorantami, którzy wstępnie poprawiają nam właśnie porady, zanim trafią one do tej jak jakby już ostatecznego zatwierdzenia przez naszych opiekunów.
Wszystkie informacje odnośnie poradni można uzyskać na stronie internetowej w w w kropka s p p kropka k a kropka e d u kropka p l oraz osobiście w Krakowskiej Akademii przy ulicy Gustawa Herlinga-Grudzińskiego jeden, budynek A, pokój dwanaście.